Kuba, dzisiaj no, dla Ciebie na pewno bardzo ważny dzień. Pierwszy mecz w Ekstraklasie, debiut w ekstraklasowym spotkaniu. E, zmiana w drugiej połowie. Jak ocenisz to swoje pierwsze wejście na ekstraklasowe boiska?
Tak, jest to dla mnie wyjątkowy dzień. Zadebiutowałem w Ekstraklasie, ciężko na to pracowałem. W końcu się doczekałem tego, tego dnia, tego wejścia. Myślę, że, że solidnie się zaprezentowałem, lecz wiadomo, y, chcielibyśmy wygrać ten mecz i zdobyć trzy punkty.
No właśnie, Kuba, ty jak wspomniałeś, zaprezentowałeś się solidnie w tym spotkaniu, ale jednak zespołowi zabrakło czegoś, aby zwyciężyć. Co było tym elementem, którego brakowało?
Tak, zdecydowanie. Myślę, że stworzyliśmy sobie więcej sytuacji y, do strzelenia bramki niż Zagłębie. Myślę, że zabrakło nam właśnie skuteczności, bo, bo w defensywie zaprezentowaliśmy się jako cały zespół bardzo solidnie. Zabrakło tej kropki nad i, myślę, że strzelenia bramki.
Nad czym musicie popracować, żeby w następnym spotkaniu no znowu cieszyć się z trzech punktów, bo trochę już od ostatniej wygranej minęło.
Tak, ale myślę, że czegoś tam zabrakło, ale myślę, że w tych meczach, kiedy nie wygrywaliśmy, tworzymy sobie dużo sytuacji do strzelenia bramki. Lecz no nie chce nam wpaść. Myślę, że, że jak rozwiąże się worek z bramkami, to zaczniemy wygrywać i złapiemy tą serię zwycięstw i zaczniemy piąć się coraz wyżej w tabeli.